Siemano, jestem Adi i witam was na kolejnym odcinku z przeglądu TikToka. Oczywiście, jeśli wam się materiał spodoba, zostawcie lajka, suba, komentarz i zapraszam na przegląd TikToka. Zapraszam. Typowe normalne wideo w Stanach.
Kurwa, przesuń głowę, nic nie widzę.
Typowy stary.
Bo z TikToka jest Natalka, uruchamia się jak pralka, ciągle kręci, kokietuje, jak dasz kosza, to ślechuje. Zgłasza mnie do animalsów, bo kot lepszy od jej palców, ciągle ludziom ryje banie, bo ma wielkie dośmiemanie. Bo Natalia taka dzika, wyszła dzisiaj z psychiatryka, kiedyś zioła oraz bletki, dziś na głowę ma tabletki. Wyrok długi odsiedziała, męża łyżką zadźgać chciała, sąsiadowi weszła w pole i nasrała mu na rolę.
Chciałbym pełną wersję tego usłyszeć. Dziękuję.
Aura. ¿Qué es el aura? El aura es aquello que envuelve a los tipos incomprendidos. Es el arte de la arrogancia. Es el temple para tirar un penalti a lo Panenka en una final de la Copa del Mundo. Es mandar
Kiedy zmieniłeś <clears throat> Kiedy zmieniłeś dealera i ten narkotyk nie działa.
Kurwa, ale jest pięknie w tej Warszawie. Piękna niunia, piękne miasto. Zaraz sobie opierdolę ciasto.
Ale nie stwierdziłaś jakie ciasto, być może makowiec. Kiedy wyobraźnia wejdzie za mocno.
Witamy w Polsce.
O kurwa.
Małe oczy, duże piersi, kto cię jebał? Prisonersi!
Po prostu ja to wkleję cypisa, będzie wszystko wiadomo.
Ali se tokom dana očekuje oblačno i toplo vreme. Minimalna temperatura
Minimalna to jest twoja dupa.
Posłuchaj ty kurwa wąsata kurwa mordo pierdolona, co zamiast pyska masz kurwa młockarnię do pojar kurwa i miętosisz kurwę pojarę kurwa.
Weź ten swój pierdolony wąsaty łeb, wsadź kurwa do muszli sedesowej, jebnij się kurwo klapą w potylicę i spójrz wodę kurwa, to może ci kurwa pomoże kurwa, otrzeźwiejesz kurwa, będziesz miał trzeźwiący prysznic kurwa na twój głupi łysy wąsaty łeb kurwa, z pierdoloną młockarnią do pojar zamiast ryja kurwa, wąsaty chuju.
Trzy oznaki, że jesteś dopaminowym ćpunem. Pierwsza. Zaczynasz dzień od scrollowania. Dopiero oczy otwarte, a ty już na TikToku.
Nie.
Druga. Nienawidzisz ciszy. Zawsze musi grać muzyka, podcast, filmik w tle. Trzecia.
To prawda.
Zero skupienia. Oglądasz serial, przewijasz, rozmawiasz,
Trzecie, nieprawda. Drugie to prawda, że normalnie jak jest cisza w domu, to musi grać jakaś muzyka, muszę mieć kurwa coś, że yy, jak nienawidzę kurwa ciszy, musi coś pierdolić do mnie, albo muzykę, albo jakiś podcast, czy jakiś film na YouTubie. Jak na przykład robię miniaturę, to na drugim monitorze mam odpalonego YouTube'a. Nienawidzę kurwa ciszy.
Tramwajem, kurwa.
Nowe inwe... inwe... jak to się nazywa? Inwer... Inversum. Wkleję wam lasy, chuj wie.
Jadą, pa.
Jak to się nazywa w pełni. No w Polsce nie mamy, ale mamy to w Warszawie, więc wiem gdzie to mamy.
To są pały, kurwa, tramwajem.
Wszystko co się odpierdala, to się najwięcej odpierdala w Warszawie. Czyli u was.
Na bramce stoję, nikogo się nie boję. Ja jestem King Bruce Lee Karate Mistrz.
Jak to skomentować? Najwyżej nie umiemy chodzić, czy jesteśmy chujowi w chodzeniu, ale nas pachałki po pokonują. Czyli jak to nazwać w pełni? Chujowo, ale stabilnie. Tak powinna reagować polska policja, jak na rondzie trzeba skręcić w lewo.
Nothing beats a Jet two holiday.
Chyba to była wyższa szkoła nagrywania Need for Speeda. No nic nie ma i co? Człowiek tak zwany wieczny prysznic.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
Dla tych ludzi, co nagrywają, kurwa, stabilnie trzymaj, kurwa, ten telefon, nie się, kurwa, telepem. No kurwa, prawie kawę wylałem! Jak nagrywasz, to kurwa trzymaj stabilnie, a się nie, kurwa, nie telep.
Ja poprawnie ściągnąć handle.
I just found a physics glitch.
<laughs> Chłopca kurwa słodowy świat!
Henryk, co ty robisz? Jesteś po mleku, zaraz się zeżygasz. No, wiedziałam, kurwa, wiedziałam. Henryk?
Kiedy znasz życie na wylot drugiej osoby.
Wydają się słodkie i niegroźne, ale w rzeczywistości są głośne, konfliktowe i niewiarygodnie drogie w utrzymaniu. To drugie to kangur, ale o nich nic nie wiem, więc nie powiem wam.
Idealna reklama dla kobiet.
Do odważnych świat należy.
Byle żeby dobiegł do celu.
Hawosz, babosz, Coca-Cola sos.
O, kolego, rozpierdoliłeś butelkę na kamerach. Mam dla ciebie zadanie, e, tak samo jak butelkę z rozpierdoliłeś, czyli zużyłeś jakieś osiem dziewięćset za butelkę za, nie wiem czy to było litrowa czy więcej. Mam dla ciebie zadanie, e, zrób to samo co z butelką, czyli to samo zadanie babusz ze własnym ciałem. Powodzenia.
Lo mejor nunca se sube, al menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz.
Darmowy sposób jak sobie połamać stopę. Spierdalaj.
Dobra, dobra, dobra.
Powiem teraz, mam trzydzieści minut materiału serowego. Mam nadzieję, że z siedem minut będzie kurwa dobrego śmiechu. Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Oczywiście jeśli wam się materiał spodobał, zostawcie lajka, suba, komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, siemano.